Cześć, nazywam się Przemek Domański i witam Was na kanale Edge Shop TV. W tym odcinku chciałem zaprezentować Wam spodnie VHV OPUS model High 3500. Jest to drugi od góry model tego czeskiego producenta i są to spodnie skierowane dla dorosłych graczy, czyli dostępne w rozmiarach seniorskich. Spodnie są wyposażone w wysokiej klasy ochraniacze, tutaj w regionie bioder oraz kości krzyżowej. Są tutaj wstawki z plastiku PE oraz dużo miękkiej gąbki. Możemy zauważyć, że są mocowane za pomocą tutaj systemu sznurowania oraz paska, który biegnie dookoła talii. Posiadają również uchwyty na szelki, czyli jeżeli komuś ten system nie wystarcza, może jeszcze dla pewności zastosować szelki. Posiadają system wentylacji tutaj. Powinien całkiem dobrze odprowadzać wilgoć z wnętrza spodni. Jeżeli chodzi o ochraniacze, tutaj mamy wstawki z plastiku PE na całym regionie dookoła. Oczywiście tutaj w regionie uda bardzo grube wstawki z dosyć sztywnego plastiku PE. Z przodu, w miejscu, gdzie mamy suspensor, jest wstawka z miękkiej gąbki, mająca amortyzować ewentualne uderzenia. Z tyłu solidny ochraniacz tutaj kości krzyżowej również z plastiku PE, całkiem szeroki, odtąd aż dotąd jest wyczuwalny. Oczywiście cieńsza wstawka tutaj z tyłu z gąbki, ale nie obracamy się tyłem do krążka. Wewnątrz nogawek są zamki błyskawiczne. Pozwala to na potencjalne szybkie ściągnięcie spodni, nawet przez łyżwę. Również klipsy na szelki. Tutaj widzimy ochraniacz kości krzyżowej, lędźwi. Jego wysokość dobrze koresponduje z naramiennikami High 3500. Po założeniu Trzeba przyznać, że spodnie dosyć dobrze dopasowują się tutaj w regionie bioder. Pomimo braku szelek nie spadają, nie można ich łatwo ściągnąć. Czyli system wiązania plus paseczek jak najbardziej się sprawdza, dobrze spina spodnie w biodrach. Jeżeli chodzi o ochraniacze, tu mamy gąbeczki wsadzone, tu też, tutaj oczywiście solidne już plastiki, które zachodzą aż dotąd, czego w tej części przechodzą w nieco cieńszą gąbkę. Jeżeli chodzi o ochronę bioder, nie można mieć tutaj jakiegoś zarzutu. Całkiem sztywna. Ochrona kości krzyżowej wraz z ochroną tutaj górnej i dolnej części lędźwi. Dobrze dopasowane. Idealnie będą pasować do naramienników. Tutaj mamy ochraniacz z plastiku PE na kość krzyżową. Jest to ochraniacz taki jednoelementowy. Tutaj wszędzie są wkładki. Z boku są wzmacniane plastikiem PE. W tej części tylnej jest to głównie gąbka. System wentylacji tutaj oraz tutaj w tylnej części. Myślę, że całkiem porządne spodenki.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do obejrzenia następnego odcinka.